Dlaczego Judasz zdradził Jezusa? Istnieją w tej kwestii różne hipotezy. Niektórzy uważają, że przyczyną była jego zachłanność na pieniądze. Inni twierdzą, że kierowały nim pobudki mesjańskie, rozczarował się, widząc, że Jezus nie włączył do swojego programu wyzwolenia politycznego i zbrojnego kraju. W rzeczywistości teksty ewangeliczne zwracają uwagę na inny aspekt. Jan mówi wyraźnie, diabeł nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał. Podobnie pisze Łukasz. Wtedy szatan wstąpił w Judasza, zwanego Iskariotą, który był jednym z dwunastu. W ten sposób wykraczamy poza czysto historyczne uzasadnienia i przyjmujemy, że Judasz ponosi osobistą odpowiedzialność za swoją zdradę, nieszczęśliwie uległ pokusie złego. Jego postępowanie pozostaje tajemnicą. Jezus traktował go jak przyjaciela, jednak nie naruszał jego wolności. Nie chronił go przed pokusami szatańskimi, szanując ludzką wolność. Naprawdę wiele jest niegodziwości w ludzkim sercu. Jedynym sposobem, by im zapobiec, jest nie patrzeć na rzeczywistość w sposób indywidualistyczny i autonomiczny, ale przeciwnie, wciąż na nowo opowiadać się po stronie Jezusa, przyjmując Jego punkt widzenia. Powinniśmy starać się dzień po dniu żyć w pełnej komunii z Nim. Przypomnijmy sobie, że również Piotr sprzeciwiał się temu, co czekało Jezusa w Jerozolimie, ale otrzymał za to surową naganę: nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Po swoim upadku Piotr wyraził skruchę i uzyskał przebaczenie oraz łaskę. Judasz także żałował, ale jego żal przerodził się w rozpacz, co doprowadziło go do samounicestwienia. Jest to dla nas przestroga i zachęta, by zawsze pamiętać o tym, co mówi święty Benedykt na końcu piątego rozdziału swojej reguły: nigdy nie wątpić w Boże miłosierdzie.